Lisa, młoda kobieta z trudnościami w komunikacji, borykała się z problemami w swoich związkach. Czuła lęk przed intymnością i często miała trudności z ufnością wobec partnerów. Jej niepewność prowadziła do nieporozumień, a relacje stawały się napięte. Zdecydowała, że musi coś zmienić, więc zaczęła praktykować medytację. Wprowadzenie medytacji do codziennej rutyny przyniosło jej ogromne korzyści. Dzięki regularnym sesjom zaczęła dostrzegać swoje emocje z większą klarownością. Z każdym dniem stawała się coraz bardziej świadoma swoich reakcji i emocjonalnych wyzwalaczy. Kiedy natrafiła na trudną sytuację w związku, zamiast reagować impulsywnie, sięgnęła po techniki, które wykształciła podczas medytacji. Zamiast unikać konfrontacji lub wybuchać złością, postanowiła spokojnie wyrazić swoje uczucia. Ta zmiana przyniosła pozytywne efekty, a komunikacja z partnerem stała się bardziej otwarta i szczera. Lisa odkryła, że medytacja nie tylko poprawiła jej umiejętności komunikacyjne, ale także głęboko wzbogaciła jej relacje. Warto spróbować medytacji, by poprawić własne umiejętności w relacjach.